Cześć, w tym filmie pokażę Wam, jak zainstalować dowolną modyfikację Minecraft, ale zacznijmy od początku. Czym jest modyfikacja? Jest to zestaw plików, które po wrzuceniu do pliku z Minecraftem zmienią naszą rozgrywkę, dodając, usuwając albo poprawiając ogólną stabilność. Ja się tutaj posłużę przykładem Too Many Items, najnowszym. Więc pierwsze, co musicie zrobić, to oczywiście ściągnąć paczkę z modyfikacją. Przeczytajcie też instrukcję obsługi, bo czasami do instalacji modyfikacji potrzebne są inne modyfikacje. Na przykład w Too Many Items wskazane jest, żeby zainstalować modloadera. Zaraz Wam wytłumaczę, o co w nim chodzi. Dobra. Teraz, jeżeli jesteśmy już w folderze, wpisujemy procent appdata procent w pasku adresu. Wchodzimy w folder Minecraft, bin i tu mamy plik Minecraft jar. Otwieramy go za pomocą archiwizera WinRAR. Tu mamy mnóstwo dziwnych plików. Pierwsze, co należy zrobić, to usunąć folder metainf. Dużo osób o tym zapomina, a później płacze, że Minecraft mu się nie włącza. Ok. Teraz otwieramy naszą paczkę z modyfikacją i przerzucamy wszystkie pliki do pliku Minecraft jar. Po prostu zaznaczacie wszystkie pliki, naciskacie i przeciągacie. Klikamy OK. I to wszystko, modyfikacja zainstalowana. Modloader to jest taki zestaw narzędzi służących do tworzenia modyfikacji, a także pozwala na ominięcie niektórych konfliktów, więc też go zamieszczam tutaj w linku w opisie filmu i też go wrzucę. OK. I to wszystko. Właśnie zainstalowaliśmy modyfikację wraz z modloaderem. Możecie też natrafić na takie paczki, gdzie nie będziecie mieli plików klas, tylko będziecie mieli na przykład readme, jakąś paczkę i folder z modyfikacją. Wtedy nie wrzucajcie tego wszystkiego, co tu jest, tylko wrzućcie pliki w folderze, czyli tam, gdzie macie pliki klas, tam musicie przenieść wszystkie te pliki, które są w tej lokalizacji. Ok, to możemy włączyć Minecrafta i sprawdzić, czy modyfikacja się zainstalowała prawidłowo. I sprawdzamy. No jak widzicie, modyfikacja się zainstalowała prawidłowo, modloader też jest włączony. I to wszystko. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę, subskrypcję lub komentarz, albo wszystkie trzy naraz. No i zapraszamy na minecraft.pl. Dzięki za uwagę.